I teraz już opuszczając trochę ten kody G T U, idąc do następnego pytania, które się pojawiło, to kiedy należy stosować kod procedury E E? I czy zawsze, gdy usługę elektroniczną kupuje od nas osoba fizyczna?
Więc procedurę E E oznaczamy w przypadku sprzedaży usług telekomunikacyjnych, elektronicznych oraz nadawczych, skierowanych do osób fizycznych, czyli nie do innych przedsiębiorców, ale do osób fizycznych. Często um, ludzie mają problem z tym, czy um, usługi nasze, um, czy usługa wykonana na terenie naszego kraju, czyli firma polska sprzedaje taką usługę elektroniczną do osoby fizycznej z Polski, czy również ma zastosowanie ta procedura E E? I odpowiedź brzmi tak. I nawet najczęstszym przykładem pojawiających się właśnie w wyjaśnieniach tego przepisu jest przykład pracodawcy, który refakturuje usługę telekomunikacyjną na swojego pracownika. W tym przypadku pracownik jest osobą fizyczną, więc taka refaktura powinna być oznaczana kodem E E.